Siema! Jeżeli nie znasz tego przywitania, to koniecznie zasubskrybuj, bo znaczy, że jesteś nowy na tym kanale. A jeżeli je znasz i cieszysz się, że mamy kolejny pack opening, tym razem przy okazji Totsów z Premier League, to koniecznie zostaw łapkę w górę. No ja chciałbym zacząć, ale niestety tak samo jak w tym zeszłym tygodniu. No czekamy na tego kolegę, który nie zalajkował. Dobra, no bo mamy dziewiętnastą, czy mógłbyś? Dziękuję. Tak więc słuchajcie, wjeżdżamy do sklepu, bo nie ma miękkiej gry. Pojawiły się totsy, nie mam pojęcia, jak one wyglądają. Słuchajcie, Twitter E A, szybko, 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 żeby zobaczyć, co tutaj mamy. Czy jest już ta drużyna sezonu? Jest Kevin De Bruyne, jest Salah, ale po co mi te filmiki? Ja chcę widzieć paczki. Są paczki za pięćdziesiąt tysięcy, w ogóle nie wiem, ile ich otworzę, pewnie z jedną albo dwie tak naprawdę, bo tak szybko będą leciały, ale na spokojnie, już tu się odpala paczka, a tutaj chciałbym zobaczyć tą drużynę sezonu. Halo? Halo? Czy zobaczymy? Dobra, tutaj w ogóle nic nie ma, to mnie w ogóle nie interesuje. Szybko, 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 ja tutaj muszę film wypuścić. Ja tutaj mam, ja tutaj mam naprawdę rzeczy do zrobienia, więc moglibyśmy jak najszybciej to wszystko. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Panowie mi się przydadzą potem do S B C. A teraz kolejna paczka, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Słuchajcie, otworzyłem jedną. No z tak działającym sklepem na tej jednej... Bez jaj, no bez żartów, no bez jaj. Ho, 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 ho. Nie no, muszę powiedzieć, że tego to ja się nie spodziewałem. E, że te paczki zejdą tak szybko, no, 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 no ale zeszły. E, <laughs> ja mam pojęcia, co mam powiedzieć, ja byłem przygotowany, że otworzymy, że uda się, nie, nie myślałem, że otworzę cały set dwunastu tysięcy. E, myślałem, że uda się otworzyć przynajmniej z cztery pięć paczek, jak to miało miejsce w zeszłym tygodniu. No, wyszło jak wyszło, sami widzieliście. Tutaj natomiast widzicie, że trafiamy Falcao, Joaquina Lafonta e, i jeszcze kogoś, nawet nie dojrzałem, kto to jest. Ale słuchajcie, nie ma tego złego. W takim razie dzisiaj poczekamy sobie do paczek za sto tysięcy, ale mam do was naprawdę prośbę. Skoro ten odcinek pojawi się później, ze względu na tamte paczki, to naprawdę posypcie tymi łapkami w górę, żeby go algorytm nie zjadł. Piszcie na dole komentarze, co wam udało się trafić, albo jakiego totsa najchętniej widzicie, na jakiego najbardziej czekacie. Bo ja coś czuję, że no się mogę nie doczekać, żeby otworzyć tamte paczki za sto tysięcy nawet. No sam widzieliście, ile to minęło. pięć sekund i bum. Nie no, tak naprawdę półtorej minuty i cały set paczek się rozszedł. Tak więc e, no, no beczka jest naprawdę niezła. Aż taka, że sklep jest niedostępny. No ale przynajmniej teraz na spokojnie mogę zobaczyć całą drużynę sezonu. Jest Pierre-Emerick Aubameyang, o Boże, Adama Traoré osiemdziesiąt dziewięć. To musi być... To będzie bolało trafić na niego. Jest Heung-min Son. E, no są, kurczę, dziewięć dziewięć De Bruyne, dziewięć dziewięć Virgil van Dijk. O mój Boże, no to wygląda naprawdę aż przerażająco. Sadio Mane tak samo, Momo Salah. No nie ma tutaj karty, która, której nie chce się trafić. Nawet ten Kovacic, no ma statystyki kozak. Çağlar Söyüncü No to jest marzenie po prostu, nawet na środek obrony. Gość jest niewiarygodny w rzeczywistości. No ten Henderson to jest najmniej, jakby bym powiedział, pożądana karta ze względu na swoją pozycję. Co prawda mi do drużyny by pasował. No nic, tak więc słuchajcie, ja do tych paczek wrócę za godzinę, a wy zobaczcie trafę z wczorajszego streama. Otworzyliśmy między innymi trzy elity, paczkę z ikoną oraz moją paczkę z Totsem. E, to są takie highlighty. Jeżeli chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, że live'ujemy przynajmniej raz w tygodniu w czwartki. No a teraz zobaczcie, bo naprawdę dobrze posypało w tej jednej elicie szczególnie. On daje nam już tyle tych elit. Proszę, proszę, żeby to było coś. Okej, zaczynamy na, nawet nieźle, zaczynamy naprawdę nieźle, bo jest Casemiro, więc tutaj e, za elitę trzy em, rozpoczynamy właśnie em, zawodnikiem Realu Madryt. Pik naprawdę całkiem przyzwoity. Zobaczmy drugie rozdanie, czy tutaj będzie em, ktoś topowy. Jest Dembele, okej, czyli znowuż, znowuż naprawdę jest dobrze, znowuż naprawdę jest dobrze. No i zobaczmy ostatnie rozdanie, no dziewięćdziesiątka trójka, nawet niech to będzie Pique, nawet niech to będzie Busi, żeby tutaj ta ocena ogólna, no jakiś S B C była okej. Okej, jest Brandt, ja nie wiem, czy on Brandta użyje. To nie są genialne nagrody, ale jak na razie jest naprawdę nieźle. Paczucha za pięćdziesiąt tysięcy, idziemy powoli i mamy Totsa, okej, Tots z paczki, jaka to będzie karta? Gulasz, osiem dziewięć oceny ogólnej, więc to jest naprawdę fajne trafienie. Oczywiście poniżej nie mamy żadnych Totsów, które mogą być warte więcej, ale to jest zwykła karta, znaczy zwykła paczka, więc może będzie coś ciekawego, jeśli chodzi o jakieś walkouty, nie walkouty. Okej, walkoutu nie ma, ale naprawdę, słuchajcie, tutaj e, czterdzieści tysięcy wpada do kieszeni, albo ewentualnie będzie to zawodnik przydatny do jakiegoś S B C, co prawda z tego co widzę to jest niewymienny. Druga paczka i znowuż Tots, dwa to trzy z rzędu. Proszę bardzo, Anglia! Leeds! Aaaa! Ajajajajaj, gościu! Whitemanie, ty zły człowieku! Ale żeś mnie strollował! Ale żeś mnie strollował! To było, ten, ten, ten White Man to jest zły człowiek, naprawdę. Dobra, mega paczki, słuchajcie, w tych mega pakach coś może być, więc lecimy z nimi. Nie no, na razie mi się wydaje, Mati, że nie jest najgorzej, stary. Nie strasz mnie, tam trzeci to z rzędu. Ale jest walkout, stary. Trzeci walkout z rzędu. I to jest Keylor Navas. Nie powiesz mi, że nie marzyłeś o Keylorze Navasie. Ale tak szczerze, to jak na razie te paczki trzymają poziom bardzo, em, bardzo przyzwoity. Em, to, co najważniejsze, dwie paczuchy przed nami. Otwórzmy najpierw tą Community Tots, a potem to, na co czeka każdy. E, a potem to, na co czeka każdy i zobaczmy. Anglia, S O i, i, i jesteśmy w domu. Niemcy, S P O. Super, super. No to na pewno będzie zachwycony, zmieniając czerwonego Branda na niebieskiego Branda. Oj, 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 no szkoda, bo to, to jest tak, to jest dobre trafienie. To jest dobre trafienie, jeśli chodzi o cenę ogólną, dobre trafienie, jeśli chodzi o cenę. No ale niestety, e, niestety, słuchajcie, no, no wiecie o co chodzi. Chcemy zobaczyć walkout i najlepiej by było zobaczyć Hiszpanię, tak naprawdę. Walkout Hiszpanię, jest walkout, teraz Hiszpania, żeby była wysoka ocena ogólna. Jest Hiszpania.
Ale to jest Grimaldo. No chciałem Hiszpanię, to mam. To jest Grimaldo. osiem osiem, osiem dziewięć. Gomez ma dziewięć trzy, a myślałem, że osiem dziewięć, nie wiem czemu. Jest Leno, jest Gulácsi. Ile kosztuje, ile kosztuje Grimaldo? Powyżej... No niestety, w tym roku Grimaldo nie kosztuje za dużo. Czyli z tej paczki wyciągnie około stu pięćdziesięciu tysięcy. No a my lecimy z pierwszą paczką. Pierwsze rozdanie, pierwszy pik, Elita jeden. No i gra pokazuje. Zresztą tak naprawdę z tej drużyny sezonu nie wiem, czy ktokolwiek pasuje mu do składu. Ale może Mateus Pereira przynajmniej zmieści się na ławce rezerwowej. No ale jak gościu ma taki skład, jaki ma, to naprawdę tutaj ciężko zupgrade'ować go z tej drużyny sezonu. Okej, osiem dziewięć. No słuchajcie, jak na razie piki e, overallowo znośne. Jeśli chodzi o grywalność, to ten Dembele wygląda ok. E, chociaż trzy gwiazdki słabszej bolą. No i, i ten Mateus może gdzieś tam mu wskoczy, więc, więc szkoda, że bez żadnej dziewięćdziesiątki trójki, ale tak naprawdę najważniejsze są te karty, które pójdą nam z tych paczek. Zobaczmy, kogo tutaj będziemy mieli. Może Anglia i środek obrony wreszcie. Najgorzej, hashtag najgorzej, ale słuchajcie, jeżeli ma być źle, to lepiej, żeby było źle w tej paczce niesprzedawalnej, a żeby, wy, żeby wynagrodziło mu to w paczce sprzedawalnej, tej sto, z wymiennymi e, informami. Więc, więc na to liczmy, słuchajcie. Teraz czas na dwie paczki za sto tysięcy i miejmy nadzieję, że będzie tu coś dobrego. W pierwszej mamy walkout i to będzie Royce. Pierwszy chyba Royce od nie wiem kiedy trafiony, słuchajcie. Słuchajcie, wysoko. Najlepiej była Hiszpania, żeby nam dać duży sufit. Jest Belgia, czyli to jest Thibaut Courtois, czyli jest tak samo dobrze jak Hiszpania. Więc tu może być jeszcze każdy dobry tots, słuchajcie. Tu może być każdy dobry tots. Thibaut Courtois w tej paczce to jest naprawdę bardzo dobry wynik. I zobaczmy, czy będzie tutaj Gomez, czy będzie tutaj ktoś inny. Może jest Grimaldo, jest Gulasz oczywiście. Jest Grimaldo i Gulasz, ale okej, słuchajcie, jest Thibaut Courtois, więc przynajmniej to sto tysięcy około mu wpada z tego zawodnika, plus Grimaldo, plus Gulasz, więc, więc jest okej, jest okej. No i co ta elita nam jemu da? No nam, nam może dać tylko radość. Jest Brazylia, jest S P D, jest Casemiro, czyli znowuż najwyższy możliwy overall. Nie, Casemiro ma dziewięć dwa, ale nadal tu mogą być bardzo dobre karty, słuchajcie, nadal tu może być Will Zaha, nadal tu może być Simon Simon, więc, więc zobaczmy. Proszę, żeby jeszcze była jedna w miarę droga karta. Zobaczmy, co tutaj będzie. Jest! Fernandinho i Brandt! To jest genialna paczka, słuchajcie. No ile w tej paczce jest pieniędzy? Zobaczmy. sto dwadzieścia tysięcy, czyli liczmy dziewięćdziesiąt, plus około dwieście, prawie pół miliona z tej paczki. Tak w dużym zaokrągleniu. Nazwisko, a pierwsze rozdanie. Yo! Gomez, Thiago i Courtois, ale przede wszystkim jest po raz pierwszy dzisiaj Gomez! No i to mi się podoba i myślę, że on też jest zadowolony, słuchajcie. Trafiony jest i on, panie i panowie. Zobaczmy teraz drugie rozdanie. Co tutaj nam przyniesie ta elita? I jest! Sergio, Sergio, Busquets, Busquets. Jest i on, dziewięćdziesiąt trzy oceny ogólnej. No i teraz pytanie, czy pójdziemy zaraz po maksimum, słuchajcie. Pytanie, czy pójdziemy po maksimum. Na początku patrzymy, czy uda nam się pójść po hat-trick dziewięćdziesiąt trójek. To jest teraz pytanie. Bum, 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 bum. Jest! Hat-trick! Mamy to! Mamy to! Najlepsze możliwe nagrody skompletowane za Elitę jeden. Ale posypało. Hat-trick. Lepiej się nie da. Wyżej się nie da. To są najwyższe możliwe oceny ogólne w tym tygodniu. Po prostu nie ma możliwości pójść wyżej. Nie ma możliwości, słuchajcie, no. Tots so far pack. I czy zawartość będzie premium? Jak to będzie wyglądało? Co zobaczymy? Tu na dla nas się liczą pieniądze. Może być Nigeria na przykład. Nigerii nie ma. Jest środkowy pomocnik, super, bo to jest Thiago, czyli sufit już mamy naprawdę wysoko. E, możemy tutaj trafić wszystko. No i zobaczmy, kto będzie z tym Thiago w paczce. Kto to będzie? Okej, okej! No słuchajcie, naprawdę są genialne nagrody. I po Thiago. Kto jest po Thiago? Kto jest po Thiago? Gomez. Jeszcze niech sobie Gomezika sprzeda. Milion będzie miał więcej. Dajmy chłopakowi to. Jest Simon! Tak jest! Tak jest! Tak jest! Tak jest! Ja czuję po prostu, aż mnie łupie w kręgosłupie. Hiszpania. S P D. Okej, jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. Ja go nigdy nie użyję. Ja go nigdy nie użyję, ale to jest podstawa kolejnego S B C jakiegoś. Otwieramy, słuchajcie, paczkę z ikoną Prime na początek, a potem będziemy lecieli dalej. Zobaczmy więc, co tutaj dla nas będzie miała ta paczucha. Idziemy powoli. Proszę, proszę, proszę. Anglia niedobrze. Esio chociaż dobrze. Tylko żeby to był w Rio. Rio, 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 Rio. Nie wiem, czy mogło być gorzej. Nie wiem, czy mogło być gorzej. Aleksandry, dzięki za ultrasa. A nie wiem, czy mogło być gorzej. Co prawda, co prawda Bobby Moore, powiem szczerze, wygląda zadziwiająco dobrze w stroju reprezentacji Polski. Muszę powiedzieć, że zadziwiająco mu to pasuje, nie? O mój Boże, pierwsza paczka za sto tysięcy już leci, a ja nie włączyłem nagrywania, ale by to było, bo tu trafiam Totsa. No nie trafiam, tak więc jak najszybciej pomijamy tą paczuchę, żebyśmy, miejmy nadzieję, mieli szansę na coś dobrego dalej. No do klubu, wszystko do klubu, wszystko do klubu. No to mnie naprawdę nie interesuje, to już idzie na Quixel, nie zdążę tego chować. Wiemy, jak to wszystko szybko idzie. No i zobaczmy, druga paczka, nie wiem, jak one szybko schodzą, sto tysięcy paczek dodanych. Lecimy z drugą, no mam nadzieję, że słuchajcie, uda nam się coś tutaj trafić. Błagam, jednego, niebieskiego, nawet niech to będzie Henderson. Mamy walkout, szybko, kto to jest? Francja, jak to jest Mbappé, to spoko, nie jest Mbappé, środkowy obrońca, lecimy dalej. E, Laporte niestety, bez karty Team of the Season.
Czy moglibyśmy? Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Fantastycznie, fantastycznie. Panowie idą na Quicksell, coinsy też się sprzedadzą. Szybko, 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 ale schodzą te paczki. Ha, jaka to jest, jaki to jest stres, słuchajcie, z jednej strony to jest zabawa, z drugiej strony to jest stres. Jest, jest, jest! Co to będzie? Jest to, jest Anglia! I kto to będzie? Środkowy pomocnik, czyli to jest John Da-, Jordan Henderson. Jordan Henderson, ale mamy dziewięćdziesiąt cztery oceny ogólnej. Jest to z Premier League! O to chodzi! No witam serdecznie, witam serdecznie, ale mordo, ja tutaj mam jeszcze dwa pointsy do wydania, tak więc, tak więc lecimy, słuchaj, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, no dawaj mi go, dawaj mi go, dawaj mi go, dawaj, może dwa w jednej paczce, może Henderson i Gomez, na to bym się nie obraził. Jest! Dwa totsy w jednej paczce, o to chodzi! No niestety ten drugi nie był z Premier League, ale co z tego, słuchaj. Co? Nie wiem, jak to było możliwe, ale trafiliśmy Gomeza. Gomez nie ma totsa? Go, go, Gomez, ja byłem przekonany, że on jest tych, też w tej drużynie sezonu. Premier League, zaraz to zobaczymy, drugi tots w paczce! Drugi tots z rzędu! Anglia! C P S, czyli to, to nie jest Premier League. To nie jest Premier League, ale jak to jest możliwe? Ja byłem przekonany, że Gomez... Nie, Gomez nie ma totsa, mi się tak wydawało, bo, bo tam był Rashford koło Hendersona i Robertsona, więc pewnie mi się wydawało, że to jest on. O mój Boże, dobra, kolejny tots z rzędu trafiony. <laughs> To mi się podoba. To mi się naprawdę podoba. O, Mendy, nie wiem, czy on jeszcze coś kosztuje, ale trafiony Mendy. Więc dwa totsy z rzędu. Ta paczka już jest niedostępna. Ale co to były za emocje? Co tu się działo teraz? Naprawdę nie mam pytań. Premier League tots trafiony. Teraz mam jeszcze jakieś dwie paczki sobie zrobiłem w międzyczasie. No i mamy wreszcie, mamy wreszcie, słuchajcie, totsa z Premier League. No to smakuje naprawdę fantastycznie. Aczkolwiek nawet nie wiedziałem, że jeszcze ta niższa liga angielska jest dostępna. I z tym Gomezem się poczułem strollowany. Ale co zrobisz? No nic nie zrobisz. Ale powiem szczerze, patrzę na tego Hendersona i oczom nie wierzę. On jest warty osiemset dziewięćset tysięcy monet, tak więc wow! Okej. No tego to ja się nie spodziewałem.